Tolong gosok gigimu sebelum tidur.
잠자리에 들기 전에 양치질을 해주세요.
Dzień dobry, tu Czerwona Kartka, jestem Really the Fred i tak naprawdę od paru miesięcy czekacie na to, a tak naprawdę czekacie to, na to od paru lat, aby dzieci lasu, teorie spiskowe wróciły. Starałem się, trwało to bardzo długo. Dzwoniłem, instagramowałem, e, nie wiem co jeszcze robiłem, prawie, nie wiem, voodoo zacząłem ćwiczyć, ale mam człowieka, który się zna, który lubi teorie spiskowe jak ja. E, jest profesorem, wykłada teologię na Uniwersytecie Szczecińskim. Profesor Daniel Majewski. Dobrze, profesorze. E, napiję się z panem. Dobrze. To jest Fifi jak coś. Um, panie profesorze, jestem fanem, ostatnio bardzo dużo czytałem książek, oglądałem reportaży o Tartarii. Jest taka teoria spiskowa, że wszystkie te stare budynki, które są czy w Paryżu, w Berlinie, czy w Stanach, które tak wyglądają, że tak powiem, z tymi kolumnami podobnie i tak dalej, co się mówią, że są gotyckie, czy inne tam, inne takie tam. Tak naprawdę, że ponad dwieście lat temu był, powiedzmy, nazwijmy to wielki jeden kraj, który panował nad całym światem, gdzie była w ogóle um, technika zaawansowana, gdzie był prąd za darmo, e, która się nazywała Tartaria. I moje pytanie jest takie, czy pan w ogóle się tym interesował i czy pan e, e, wierzy w tą teorię, że istniała Tartaria.
Ciężko powiedzieć.
Dobrze, bo chodzi mi o to, że nawet się mówi, że przez tą Tartarię, że, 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 że właśnie iluminaci, później te wielkie rodziny Rothschildów, Rockefellerów, że dwieście lat temu był taki reset światowy, że był taki wielki po angielsku mudflood, czyli tak naprawdę powódź błotowa, czy nie wiem jak to przetłumaczyć z angielskiego. I dlatego na przykład nawet Sukiennice, to akurat jest stwierdzone. Sukiennice dzisiejsze krakowskie, no to tam jest piętro niżej generalnie i to jest akurat sprawdzone, stwierdzone. Też mówi się właśnie, że i Paryż, i Nowy Jork, że budynki, gdzie teraz się wchodzi, no to tak naprawdę to jest pierwsze bądź drugie piętro. Czy pan słyszał o tym? Dobrze, dobrze, że pan się hidratuje, bo następnym razem jak pan przyjdzie, bo chętnie, żeby pan jeszcze wpadł, to wezmę jakieś izotoniki. Dużo, żeby magnez był inne takie. Ale wracając do pytania, Tartaria i tak dalej. Czy pan jest w tym movemencie, czy pan to czuje, czy pan się zgadza z moją teorią?
Zależy.
Rozumiem. To może przejdziemy na coś, że tak powiem, bardziej banalnego, co już moi, że tak powiem, e, wierni fani e, Czerwonej Kartki. Dla mnie e, wylądowanie na Księżycu jest totalnym fejkiem, jest totalną ściemą, bo jeśli się zobaczy zdjęcia, na czym oni tam wylądowali, tego czegoś, to w ogóle wygląda pierwszy na zdjęcia, jakby to było z, nie wiem, z jakiejś najgorszej blachy. Nawet mój e, Kiwi Fifi jest bardziej konkretny. Um, I druga rzecz to jest, że jeśli pan pamięta, oni wylądowali na tym czymś, w tym czymś, a później zdjęcie, że w ogóle z tego czegoś wyciągnęli auto i jeździli autem po Księżycu. Auto, auto jest większe niż to coś, na czym wylądowali na tym Księżycu. Czy pan wierzy, że człowiek wylądował na Księżycu? Proszę, jak jest muzyczka, czekamy. Bardzo mi się podoba w ogóle, to mnie zawsze uspokaja. Może się stukniemy.
Ciekawe.
Tak? Pan jeszcze coś? Bo ciekawe, jak szklanka czy piramidy?
Tak.
Rozumiem. E, nalać panu trochę?
O!
Dziękuję.
Przepraszam.
Tak.
Tak.
Zdecydowanie tak.
Dobrze. Um, um, Stefan,
Tak?
e, czy mogę pierwszy raz e, czerwoną kartkę dać gościowi?
No, chyba zasłużył.
Czerwona kartka. S- Stefan, nie wiem, kontynuuj z gościem albo coś, bo serio jestem zażenowany, nie?
No ale jak?
Nie no, serio, stary. To bo, nie no, ale hello, no.
Stary, poczekaj, poczekaj.
Nie, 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 stary. Nie, nie, ale wytnij, wytnij to, wytnij, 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 wytnij.
Poczekaj, poczekaj, poczekaj. Chwilę, chwilę, chwilę. Nie...
Czy... Wytnij to, stary.
Panie Danielu, nic, nic się nie dzieje, w porządku. Zaraz będziemy kontynuować.
Ale nie, ale wiesz, no, ale nic się nie stało, wiesz, no, ale my mu zapłaciliśmy, stary, wiesz, e, Pendolino ze Szczecina do Warszawy, ja, ja nie płacę w drugą stronę, to ci mówię od razu. Nie, zetnij i zostawimy tak, jak jest, stary. Naprawdę.
Zróbmy chwilę przerwy, dobrze? Może? Ach.
Tak.
Tak?
Tak.
Zgadza się pan? Może toaleta?
Tak.
Tak?
Tak.
Może pięć minut na toaletę. Ja tu y, zajmę się państwem. Y, naturalna sprawa. Normalna rzecz. Ludzka.